W zakładce Struktura organizacji znajdują się wszystkie obiekty. Po podświetleniu obiektu prawym przyciskiem myszy dostępne są opcje Podgląd oraz Dodaj do ulubionych. Podgląd przeniesie Cię na stronę obiektu, na której widoczne są jego właściwości. Znajdziesz tutaj szczegółowe informacje, które opisują wybrany przez Ciebie obiekt. Dzięki opcji Dodaj do ulubionych stworzysz listę obiektów, z których najbardziej lubisz korzystać. W zakładce Struktura organizacji masz też możliwość przeszukania struktury, aby znaleźć obiekt, który spełnia Twoje wymagania. Możesz wpisać nazwę. System pokaże wszystkie obiekty, które są zgodne z Twoim zapytaniem. Obiekty, które nie spełniają kryterium, są ukrywane. Listę możesz też ograniczyć tylko do obiektów ulubionych. W opcji Wyszukiwanie zaawansowane masz możliwość wyboru konkretnych właściwości, które znajdują się w szukanym przez Ciebie obiekcie. Jeżeli chcesz, strukturę możesz wyświetlić również w postaci widoku tabelarycznego.